Cześć, z tej strony Tomasz Zalewski ze strony zalewski tomasz kropka p l. Witam Cię w piątym już filmiku z serii Jak się uczyć niemieckich słówek. Dzisiejszą metodę nazwałem podział słówek na części mowy. A oto jak wygląda taka metoda w praktyce. Czytasz sobie jakiś artykuł w gazecie, interesujący się oczywiście, albo wybierasz fragment książki i podkreślasz sobie w tym fragmencie słowa, które Twoim zdaniem, um, tak jak wyczuwasz wewnętrznie, się przydadzą. Są przydatne, słyszysz je po raz kolejny, a więc jest to oznaka, że są to słowa używane dość często w języku niemieckim. I następnie ja sobie wybrałem takie oto słowa, to są przypadkowe słowa, tak, z żadnego artykułu, ja tak akurat sobie wybrałem, dosyć popularne. I teraz co musisz zrobić, to narysować sobie tabelę, albo zrobić w Wordzie na przykład, z podziałem na rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki, czy na przykład zaimki. Możesz oczywiście dorzucić, rozszerzyć to o y, przyimki czy przysłówki. Tak to już y, jest w Twoim interesie, jak bardzo chcesz to rozszerzyć, tą tabelkę, o kolejne kolumny. I teraz jak już mamy gotową tabelkę i opisaną każdą kolumnę u góry, po prostu przypasowujemy odpowiednie słowa do właściwej rubryki. I tak jak na przykład tutaj, do rzeczowników pisałem das Brot, die Mutter i der Tisch. Do czasowników sehen, wohnen oraz kommen. Przymiotniki hell, warm, schlecht oraz zaimki dein, unser, mein. I teraz zadanie dla Ciebie, do wykonania na teraz, żebyś mógł, mogła od razu przetestować tę metodę. Najpierw znajdź ciekawy artykuł w gazecie lub interesujący fragment w książce. Następnie najpierw czytaj go w skupieniu dwa razy. Podkreśl słowa, które w Twoim odczuciu wydają się interesujące. Zapisz je w odpowiedniej kolumnie wraz z ich tłumaczeniem. Jeśli zapiszesz bez tłumaczenia, jeszcze lepiej, ale po prostu tak, żebyś wiedział, wiedziała, co te słowa oznaczają. Im mniej po włosku, tym lepiej. Przeczytaj na głos wszystkie zapisane w tabeli słowa. Napisz własne zdania z użyciem nowych słówek we właściwym kontekście. I co jakiś czas powracaj do tej tabeli i sprawdzaj, ile zostało Ci w głowie. Powtórka to powinno być u Ciebie jedno ze słów kluczy. Tak? Wyuczony materiał należy powtarzać.
I to w sumie tyle na dzisiaj. Jeżeli chcesz poznać więcej metod, sztuczek czy ćwiczeń praktycznych, zapraszam Cię na, na moje strony i, i blogi. Blog zalewski tomasz kropka p l, strona na Facebooku Niemiecki z Pasją. Tam znajdziesz wiele ciekawych wskazówek, dołączysz do grona tysięcy um, użytkowników, którzy są na tej właśnie stronie. I widzimy się w następnym filmiku, który będzie jeszcze w tym roku. Do usłyszenia, dzięki za uwagę, cześć!